No dobra, halo, cześć i czołem. Liga Mistrzów na jutro, sześć meczy, kilka pewniaczków. Oto spółkowe kupony. Można je pobrać poniżej i na Discordzie. Przykładowo zagraliśmy to, co tu jest, będzie to wszystko widać, plus takie pewniaczki na rzuty rożne. Tak, proszę, i to tak wygląda w rozpisie. To jest ten rozpis, tu są kuponiki, system wybrany, zapisane. Niedużo tych kuponów, koszt uruchomienia dwadzieścia cztery złote. Warto, oczywiście pewniaki możecie swoje, spójrzcie na wygrane, jakie są duże. Tutaj cztery koła, sześć, dwa trzysta sześć, no sprawdźmy tego, dwanaście zdarzeń, bo sześć pewniaków jest. Wszystko rozpisane i tylko te pewniaczki. Wszystko rzuty, yy, przepraszam, tu. Rzuty rożne Atletico trzy musi. Newcastle Benfica trzy Benfica. Leverkusen trzy rzuty rożne, to chyba osiągalne, i Villarreal trzy rzuty rożne. Plus nie więcej niż dwanaście rzutów rożnych w tym meczu. I Eintracht Liverpool też nie więcej. Zobaczymy, może się uda, polecam. Zapraszam, kupony do pobrania. Łapa w górę, to to hazard, to to system. Miłego dnia, cześć.